Jesteśmy niedaleko jeziora Sewan, na każdym kroku umundurowani policja, a za chwilę zjeżdżamy nad jeziorko, najbardziej znane, największe. Położone jest dwa tysiące metrów nad poziomem morza? Coś takiego mówiłeś, nie? Nie sprawdzałem.
To już teraz jesteśmy na tysiąc dziewięćset siedemnaście.
tysiąc dziewięćset.
No to około dwóch tysięcy metrów, więc nie jest to ciepłe jezioro. Wojt nie wbiegnie radośnie z rozpędu w czeluście, bo będzie zimno.
Jezioro Sewan, moi drodzy, to największe jezioro Armenii. Jedno z największych górskich jezior na świecie, jest położone na wysokości aż tysiąc dziewięćset metrów nad poziomem morza. Bywa nazywane Morzem Armenii, bo zajmuje ponad pięć procent powierzchni całego kraju. A dlatego pięć procent, bo cała Armenia to jest wielkości województwa wielkopolskiego w odniesieniu do Polski. A tutaj, jak widzieliście również na przebitkach, znajduje się klasztor Sewanawank z ósmego wieku, założony przez świętego Masztocego. Miejsce o wielkim znaczeniu kulturowym i duchowym. Z klasztoru roztacza się widok właśnie na wody Sewanu i otaczające góry, co czyni to miejsce niewątpliwie jednym z najbardziej malowniczych w całej Armenii. Sewan, czyli to jezioro, słynie również także z ryb, a dawniej z endemicznego pstrąga, zwanego królewską rybą.
Kiepsko, czy to coś idzie?
Zajebiście mi idzie ta jazda. I want to taste it. <laughs> Okay. Syrop z rokitnika wziąłem na spróbowanie jeden kubeczek, a tutaj jest syrop za trzydzieści osiem dziewięć złotych. Starcza aż na pięć litrów po rozrobieniu z wodą. Także zabieram do domu, a teraz spróbuję takiego syropu. Jesteśmy o przydrożnym sklepiku. Policja z nami.
Gelenda. Druga gelenda. Bogactwo w Jerewaniu. Love and coffee in one cup. Na tym ujęciu będzie to dobrze widać. Widzicie ten e, tuf wulkaniczny, skała wulkaniczna w kolorze lekko różowawym. Dlatego Erywań jest nazywany różowym miastem.
Mükemmel chips, ananas, chips, chips.
E, Sewan Lake, Yerevan, moi drodzy. To jest prawdopodobnie jedno z najstarszych miast na świecie. Początki sięgają siedemsetnego roku przed naszą erą. Jest prawdopodobnie starszy niż Rzym. Ormianie uwielbiają kawę, także tutaj na każdym rogu jest kafejka, gdzie można się napić solidnej, mocnej ormiańskiej kawy. Idziemy na zielone. Żeby zdążyć, mamy jeszcze dziewięć sekund, osiem sekund. Plac Republiki, słuchajcie. Jak widzieliście, nad Erywaniem góruje Ararat. Świetnie to wygląda. Symbol Armenii, chociaż góra właśnie leży po stronie tureckiej. O, zobaczcie ten budynek. O tym wspominałem, to jest e, tuf wulkaniczny w kolorze lekko różowawym. Co jest ciekawe, ale niestety tego nie sprawdzimy, bo nie będziemy mieć tyle czasu. Erywań jest mekką jazzową i folkową. Mocna scena jest tutaj jazzowa. Podobno wieczorami w knajpach grany jest jazz, ludzie tańczą na ulicach. No ale nie sprawdzimy tego. Mamy plan napięty naszej wyprawy. Dzisiaj już znajdziemy się w Gruzji i może nawet w Turcji. Czemu my nie pijemy kawy, tylko sok? No, ale na śniadanie soczek jest zdrowy, zdrowy. Pan powiedział w końcu, jak żeśmy się do... Co za customery, no. Upierdliwe. W armeńskim placu biegamy, piękny, mamy widok. Łamanym śląsko-angielskim. Z tą kawą to nie kłamali, a jest pioruńsko mocna ormiańska kawa.
Armeńskie kowboje. Armenian Cowboy.
Cowboy Man's Arizona.
Arkansas, Arkansas. Na przejściu granicznym zapytali nas oczywiście o co? O mandat, które tak, gdzie jest tym
I, i gdzie jest Wojtek? Sami wysyłają pasażera bokiem, ale później się yy, strzelają karpia, gdzie, gdzie jest pasażer?
Give me five hundred lari, <laughs> you have a ticket. Także znowu musieliśmy się tłumaczyć odnośnie tych mandatów. Tutaj na granicy armeńsko-gruzińskiej na południu byli bardzo zdziwieni, że te mandaty w ogóle dostaliśmy. Nie mogli zrozumieć w ogóle tej sytuacji. I wyprawa trwa dalej.
Przeniesiemy się w czasie.
Tak, dokładnie. Do zobaczenia już w Turcji. Hejka.
Dobra.
Dobra to jest zupa z bobra. Mawia staro-wietnamskie przysłowie. Wyprawa wraca do Turcji. Czujemy się już prawie jak w domu po naszych przygodach w Gruzji i Armenii. Na serio. Aż była euforia w busie. Wieczorem jak przekraczaliśmy granicę, udało się nie płacić mandatów, chociaż powiem wam, że celnicy z piętnaście minut nas trzymali, z trzech debatowało nad naszymi mandatami, gdzieś dzwonili, w końcu udało się. Puścili nas. Puścili, dlatego już teraz zapraszam Was na czwarty odcinek tej wyprawy. Do zobaczenia.
Jak kąpiel?
Masakra! Van life!
Pokaż dupę!
To co
Kurwa!
Wyciągi narciarskie, ale pełno nieczynnych, zobacz, to nieczynne.
Jeszcze bo nie ma śniegu.
Kurde, faktycznie.